Zdrowia, szczególnie dla normalnych. No kiedy uważacie, że y, Rosja wejdzie na, do Doniecka, żeby się połączyć, żeby mieć ten pas na Krym? Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Polecasz? Dziękuję jeszcze bardziej. Nie subskrybujesz? Serdecznie zapraszam. Tu jest strzałeczka do subskrypcji, dzwoneczek, dzyń, dzyń. Polecajcie, gdzie możecie. No, zima, zima. Nie, Niemcy, Niemcy zimę przegrali w Rosji, a, a Rosja, Rosja chyba wejdzie, wejdzie na ten Doniec, na tą Ukrainę. No, w, w każdym bądź razie już się szykują, mają tam siły zbrojne. Wywiad amerykański mówi, że, że coś będzie. Biden ma dzisiaj dzwonić, porozmawiać <laughs> poważnie z Putinem, no ale kto, kto traktuje Bidena poważnie? Ja nie wiem, czy ten sam Biden wie, co on mówi. No, Putin, Putin <laughs> wie, co on mówi. No i zima, zima w zasadzie to jest dobry, dobry czas właśnie dla takich twardych ludzi jak, jak Ruscy. No Ukraińcy też są twardzi, no ale zima nie jest zachęcająca do bitwy. Później minie lato, no to już będzie parę miesięcy, no i będą wybory w Ameryce listopad dopiero dwa tysiące dwudziestego drugiego. Także w tym czasie to wszystko się uspokoi, to się wszystko jakoś, no zagoić to się nie zagoi, ale wszyscy ci, co tam pokrzykiwali, to, to, to się uspokoją. Ameryka, Ameryka w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na pewno nie będzie nic robiła z nowym kongresem. No, nowy, nowy kongres na pewno będzie mm, mocno, ostro y, republikański. Y, Demokraci będą tracili na lewo i prawo. No ale jednak, jednak prawda jest taka, że Iran, Rosja i, i, i Chiny, no to nie traktują, nie traktują Bidena yy, poważnie, no stają, stają się, starają się wypracować swoją własną hegemonię, starają się wypracować swoją strefę wpływów, no i strefę władzy, można powiedzieć. Yy, Kiedy, kiedy yy, jestem na dziewięćdziesiąt procent <laughs> przekonany, że kiedy Ruscy, Ruscy wejdą na Ukrainę i to się stanie przed następnym latem, dwa, trzy tygodnie Chiny wejdą na Tajwan. No tam na, na Tajwanie to, no, to są Chińczycy, tak? Tajwan to, to ci przedwojenni, komun-, przedkomunistyczni, przepraszam, Chińczycy wyjechali tam, zbudowali tą swoją gospodarkę, no mają, mają przemysł, mają dobry przemysł. Hongkong, Hongkong, no w zasadzie to został oddany przez Anglię, Makao, przez, przez Portugalię chyba. Tak, także te, te, te miejsca są zajmowane. Teraz zostaje siłowe.
To oni tam wprowadzali dużo tych swoich prochińskich polityków, Tajwańczycy się opamiętali, no ale tam jest spore poparcie. Tak, także przed, przed latem mogą te dwie rzeczy się z, zdarzyć. Iran dla odmiany kombinuje, jak tu wy, wyprodukować bombę atomową. No, ci, ci biedni ludzie od, od tych trzydziestu czterdziestu lat, kiedy ten szacha obalili, kiedy była ta rewolucja islamska, kiedy osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tych studentów, którzy obalali tego szacha, żałuje teraz, że go obalili. Wielu, wielu dzieci z tych rewolucjonistów wy, wylądowało w Ameryce. No i ci, ci rewolucjoniści irańscy drapią się po głowie, co oni zrobili. No zrobili bałagan, a, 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 a dzieciaki się uczą i żyją dobrze w Ameryce. Tak, także to jest ta paranoja. Z Polakami to też mm, była ciekawa sprawa. Bardzo dużo dzieci komunistów polskich wylądowało, wylądowało w Ameryce, bo, bo patrzyli się, no żyli z tymi rodzicami, żyli w tych willach, żyli z tymi sekretarzami partii, ministrami. No w sumie, w sumie syn Rako, Rak, Rakowskiego to, to pierwszy dał, dał nogę tam w czasie stanu wojennego chyba w Hiszpanii. Tak, także, że to było podobne. Ci, co trzymali za, za twarz, za twarz P R L, to, to, to ich dzieci <laughs> miały inne zdanie. No i teraz te, te, tak samo dzieci tych Irańczyków. No, chociaż, chociaż ci Irańczycy to żałują, że zrobili tą rewolucję, a ci P R L-owcy komuniści, no to chyba nie żałują, tylko żałowali, że ich dzieci z-, zdecydowały się wyjechać z tego raju socjalizmu. Wracając, wracając do y, tych umów nuklearnych w Wiedniu, to jest y, Ameryka, Ameryka powiedziała w sumie, jak tam byli, że, że te sankcje Biden troszeczkę no, poluzuje, tak, także Iran, Iran mógł zacząć sprzeda-, może zacząć sprzedawać prąd do Iraku. No, dwa, dwa, dwa państwa, które się tłukły nieustannie, tak, Irak napadł i na, na Iran, no Irak napadł w sumie i też na Kuwejt, no, Organizacja Stanów Zjednoczonych, Organizacja Narodów Zjednoczonych, no wysłała, wysłała tą Amerykę, żeby tam poprawiała i później ten Ameryka znowu, niektórzy mówią, że Ameryka napadła na, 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 na Irak, no, a prawda jest taka, że to O N Z, O N Z to wszystko robił. Wszystkie wysocy przedstawiciele w, w Ameryce w zeszłą sobotę Po tym, jak, jak te ostatnie rozmowy się zakończyły, no to stwierdzili, że Iran w ogóle się nie, nie, nie przejmuje i nie jest skłonny do tego, żeby poham, pohamować, zahamować y, troszeczkę te, te wzbogacanie uranu. Y, no i w zasadzie jeszcze powiedział, że będzie, będzie robił jeszcze więcej. Także te w Wiedniu nic, nic się nie, y, nie, nie osiągnięto. Stany Zjednoczone i przedstawiciele europejscy, no to powiedzieli trochę tam prasie, że, że Iran nie za bardzo się zgadza, ale nie, nie wiedzieli, nie wiedzieli jak zareagować do tego wszystkiego. Nie umie, nie potrafili tego wytłumaczyć. No, ogólnie rzecz biorąc, to wiadomo, że Ira-, Irańczycy przyspieszają ten, ten program, a jeden z przedstawicieli dyplomatycznych Ameryki powiedział, że robią to nawet w bardzo prowokacyjny sposób. Tak, także niby dlatego, że podwajają, podwajają wartość tej swojej produkcji, żeby uzyskać dwudziestoprocentowy uran. No to to już jest dos-, dosyć wysoko. No, tak szczerze powiedzieć, to straszne pieniądze, oni tam strasznie dużo energii, no i, i wiedzy w to wsadzają z taką wizją, że będą mieli tego haka na Izrael, przy, przypuszczam, tak, także to ci, ci młodzi Irańczycy, no to też są chyba troszeczkę zdenerwowani, że, że rząd idzie, idzie w takim, w takim kierunku. No świat, świat, no to chciałby y, y, wspomagać jakoś, czy współpracować z Iranem, nie tylko ekonomicznie, ale, ale i, i, i po, politycznie, no ale jak Iran, Iran za bardzo się, nie, rząd irański, no bo ludzie, ludzie no to tam jednak chcą żyć, tak jak wszyscy chcą żyć, jak za socjalizmu w P R L-u, tak i w Iranie są normal, normalni młodzi ludzie, którzy y, mają troszeczkę inne zdanie, no ale y, rozmowa, rozmowa z tym rządem irańskim, no to nie za bardzo to wychodzi, no bo, bo, bo Teheran jednak jest skłonny zapłacić sporą cenę za to, że, że doprowadzi do tego, że będzie mógł uzyskać bombę. No to to jest, to jest troszeczkę makabryczne, szczególnie dla Irańczyków. Szczególnie dla Irańczyków. Biden, <laughs> to, to, to cała makabra administracji Bidena to jest to, że, że oni uwierzyli, oni uwierzyli, że największym problemem bezpieczeństwa świata, czy, czy w ogóle wszystkiego, no to był Donald Trump, do, że to Donald Trump po prostu nie potrafił za, załatwić jakoś polubownie. No on, on jednak, on jednak mm, No te, te, te sankcje teraz poluzowane przez Bidena, no nic nie osiągnęły, tak? Nic nie osiągnęły. Trump, Trump starał być się ostry. No i te sankcje, które Biden poluzował, no to nawet, nawet nie, nie wrócą, nie wrócą do tego ustanowienia, co, co był, jaka była zgoda w dwa tysiące piętnastym roku. Ameryka ogólnie tak zapobiegawczo poluzowała te, te ograniczenia, ale, ale Iran, Iran odmawia, odmawia powiedzmy inspektorów. Inspektorzy tam nie mają wejścia, nie, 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 ma, nie mogą zobaczyć. Co było to samo, co z Irakiem. Z Irakiem też Organizacja Narodów Zjednoczonych tam wysyłała rezolucję pięćset osiemdziesiątą dziewiątą, żeby, żeby Hussein pozwolił zobaczyć, co tam się dzieje. No, później ci inspektorzy przyjeżdżali, no ale, ale oni mm, mówili na dwa miesiące wcześniej, że pojadą obejrzeć takie a takie miejsce. No i jak tam jechali, no to później pokazywali jakieś stare, zardzewiałe, stare, zardzewiałe rury, no bo przez sześć miesięcy, no to sporo można zmieni- zmienić. Także Międzynarodowa Agencja Atomowa też, też tańczy naokoło, nic, nic nie potrafi powiedzieć. Te rezolucje przeciwko Iranowi się, się wszystko y, rozmywają. Chiny bardzo dobrze się dogadują z Iranem, kupują, kupują ten olej, y, potrzebują sporo tego oleju, no te, te sankcje y, amerykańskie są, są omijane, ale Biden mówi, że nie, on będzie rozmawiał z Xi Jinping, będzie mm, y, y, rozmawiał i, i, i powie mu coś do, do rozsądku. No do rozsądku mu nie powie, bo Chińczycy będą kupowali olej, a jeszcze w nagrodę właśnie napadną, napadną na Tajwan. Trump to, to maksymalnie, maksymalnie napierał jednak na, na, na te przeciwko irańskiemu programowi nuklearnym, nuklearnemu. No a teraz Biden no, za dużo, za dużo nie robi. Rosja, Rosja no to też, też ciekawostka sama w sobie. Ostatnio administracja Bidena, no właśnie jak wspominałem, ta, ta Ukraina, na, na pograniczu oni, oni mają wywiad, <laughs> wywiad amerykański, który został opublikowany w, w gazecie w Washington Post, został opublikowany, że, że Ruscy mają sto batalionów grup taktycznych, no i z, z, z armatami, z czołgami, z rakietami i tak wszystko tym bardziej. No, Biden, Biden pokrzykuje tam, macha, macha szabelką i mówi, że będą nieprawdopodobne konsekwencje, jeżeli, jeżeli Rosja zaatakuje, jeżeli zrobi inwazję.
No ale, ale jak było spotkanie NATO, no to za bar- nie za bardzo ci, ci wszyscy, wszyscy ministrowie tych państw NATO mogli cokolwiek zrobić. No dzisiaj, dzisiaj zobaczymy, co, co Biden powie Put, Put, Putinowi. No ale za bardzo agresywny nie będzie, no, za dużo, za dużo nie zrobi. Biden, kiedy przyszedł do Białego Domu, no to mówił, że będzie tam ostro, ostro walczył z Putinem, nie tak jak Trump. No tam Trump, Trump to starał się tak jak i z, Kore- z północnymi Koreańczykami jakoś tak zasadniczo dogadać. No ale Biden, no to, to kretyn ostatni. No jeżeli otworzył ruski Nord Stream dwa, ropa, ropa, która płynie do, do Ameryki, do Europy Zachodniej, a zamknął amerykański Keystone, gdzie dziesięć tysięcy ludzi straciło pracę. No a ropa i tak jest przesyłana w Ameryce. Ropa jest przesyłana nie rurami, nie rurociągami, która jest bardzo efektywna, tylko jest przesyłana cysternami i, i samochodami. No to widać, to widać jak, jak Biden działa. No działa zdrajca <laughs> przeciwko amerykańskiej ekonomii. Wyższe ceny, wyższe ceny ropy komu pomagają? No wyższe ceny pomagają Rosji i Iranowi, no bo oni robią na tym pieniądze, a w Ameryce nie <laughs> można robić pieniędzy na, na, na cenie wyższej ropy. A jakby była cena niższa, bo w Ameryce by się wydobywało, no to kto byłby zadowolony? No obywatele byliby za, zadowoleni. No prasa w ogóle nie chce również wspominać o Afganistanie. Afganistan to jest po prostu zupełna cisza. Od czasu do czasu ktoś gdzieś jakoś wspomni, że tam dziewczynkom nie pozwalają się uczyć, ale co ten, co ten Taliban tam robi, no to, to, to każdy może sobie wyobrazić. No ale nie wspominają o tym i w Ameryce się nie mówi, no ale na całym świecie widzą, widzą, że, że Ameryka można przyjść i kopnąć w tyłek Bidena, no i Biden tylko zaskowycze i, i nic nie zrobi. Komuniści amerykańscy też, też nic, nic nie zrobią. No i będą, będą te, te wszystkie siły, siły, które chcą ukąsić Amerykę, no to ukąszą. No, świat wchodzi w dosyć taki dramatyczny, no i krytyczny okres, no i bardzo niebezpieczny okres. To, to wszystko, to wszystko ci, ci, ci ludzie, ci te, te, te twarde <laughs> sztuki, twarde łobuzy, czy w Moskwie, czy w Teheranie, czy w Beijing, no to sprawdzają, sprawdzają Bidena i sprawdzają Amerykę. No i akurat teraz jest taki czas, że, że mogą zrobić szachmata.
Zdrowia dla normalnych, subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Polecasz, dziękuję jeszcze bardziej, nie subskrybujesz? To jest strzałeczka do subskrypcji, dzwoneczek dzyń, dzyń o codziennych powiadomieniach i do następnego, czasami zdemonetyzowanego filmiku. Przekaz dla konserwatystów, dziękuję, że wierzycie, Bóg, honor, ojczyzna, czyli rodzina, uczciwość i tradycja. Gdziekolwiek jesteście na świecie, głosujcie dla, na republikanów, na republikanów, na konserwatystów, na partie prawicowe, bo niestety lewactwo odradza się jak, jak siedmiogłowa czy tam dziewięciogłowa hajdra ma te, te, te głowy jej wyrastają, co się obetnie, to znowu wyrasta. No w Ameryce no to ostatnie trzy pokolenia były wyhodowane na antyamerykanizmie, no bo nienawidzą. Młodzież nienawidzi siebie i nienawidzi Ameryki. No i chcą rozwalić, chcą rozwalić Amerykę. Tak, także trzeba się przeciw, przeciw